Hernan Crespo był napastnikiem, który wiedział, jak wykorzystać każdy błąd obrony. Perfekcyjny timing, świetna gra głową i zimna krew przed bramką to jego znaki rozpoznawcze. W Serie A grał dla największych – Parmy, Lazio, Interu, Milanu. W Lidze Mistrzów strzelał w finałach, w kadrze zawsze potrafił wypełnić lukę po Batistucie. Choć w reprezentacji często musiał dzielić się rolą z innymi gwiazdami, jego bramki nieraz ratowały Albicelestes. Crespo pokazał, że Argentyńczycy mają w sobie wrodzony instynkt napastnika, gdzie nie trzeba krzyczeć ani grać ostentacyjnie. Wystarczy być tam, gdzie spada piłka, przyjąć ją i zapakować gola, który zapisze się w historii. Carlos Tevez to piłkarz, który grał, jakby każdy mecz był jego ostatnim. Wychowany na ulicach Fuerte i Apache w Buenos Aires, nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi. Jego styl gry był brutalnie szczery, walka o każdą piłkę, nieustępliwość, pressing, bramki wywalczone siłą i sprytem. Z argentyńskiego Boca ruszył na podbój świata, grał w Corinthians, West Hamie, Manchesterze United, City, Juventusie. Wszędzie zostawiał po sobie legendę wojownika, który nie odpuszczał. W kadrze narodowej bywał kluczowy, jego gole i determinacja często dawały impuls drużynie. Dla fanów Tevez to esencja piłki ulicznej, instynkt, odwaga i serce większe niż cały stadion. Javier Zanetti to ucieleśnienie słowa profesjonalizm. Ponad dwie dekady na szczycie, tysiące przebiegniętych kilometrów, niezliczone mecze bez chwili słabości. W Interze Mediolan był kapitanem, który poprowadził klub do największych sukcesów, w tym potrójnej korony w 2010 roku. Dla reprezentacji rozegrał ponad 140 spotkań, zawsze w roli lidera, cichego wojownika, który łączył defensywę z ofensywą. Zanetti był wszechstronny, mógł grać na boku obrony, w pomocy, a nawet jako ostatnia deska ratunku w trudnych chwilach. Poza boiskiem był wzorem pokory i klasy, nigdy nie szukał konfliktów. Dla Argentyńczyków to przykład, że wielkość nie zawsze mierzy się liczbą goli, ale sercem i lojalnością wobec barw. Sergio Aguero to dziecko boiska Argentyny, które pokazało, że talent, uśmiech mogą zmienić historię. Już jako nastolatek zachwycał w Independiente, by potem błyszczeć w Atletico Madryt i stać się legendą Manchesteru City. W Anglii był symbolem nowoczesnego snajpera, zwinnego, dynamicznego, z fantastyczną techniką i zimną krwią pod bramką. Jego gola w doliczonym czasie w 2012 roku pamięta każdy kibic Premier League, to on dał City pierwsze mistrzostwo po dekadach. Dla Argentyny był zawsze blisko Messiego, razem przeżywali wzloty i porażki. Zdobył Copa America, złoto olimpijskie i mnóstwo bramek, które cieszyły fanów na całym świecie. Choć kontuzje skróciły mu karierę, Aguero na zawsze zostanie jedną z największych ikon swojej generacji.
Gabriel Batistuta, dla wszystkich po prostu Batigol, to esencja napastnika lat 90. i początku XXI wieku. Przez lata nosił numer 9 i strzelał, gdziekolwiek się pojawił. Jego gole dla Fiorentiny, Romy czy w barwach Albicelestes były pokazem brutalnej skuteczności, posiadał potężny strzał z dystansu, mocną głowę oraz instynkt w polu karnym. Na mundialach zawsze trafiał do siatki, nawet jeśli drużyna zawodziła. Batistuta był symbolem lojalności. W czasach, gdy mógł odejść do bogatszych klubów, został we Florencji, gdzie był królem. Przez lata był najlepszym strzelcem w historii Argentyny, aż Messi wyprzedził go po dekadach. Dla fanów Batistuta to wspomnienie czasów, gdy napastnik nie kalkulował, tylko strzelał i rozrywał siatki bramek w pył. Skoro dotarłeś do tego momentu odcinka, to znaczy, że ten materiał Ci się podoba. Więc bardzo Cię proszę o zasubskrybowanie kanału, zostawienie łapki w górę oraz napisanie komentarza. Jest to dla mnie wielka motywacja i szansa na dotarcie do większej liczby osób. Dziękuję i lecimy dalej. Angel Di Maria to piłkarz, którego historia pokazuje, że bohaterowie nie zawsze są w świetle reflektorów. Od Rosario, przez Benfikę, Real Madryt do PSG, wszędzie zachwycał szybkością, techniką i walecznością. W Realu Madryt był kluczowy w drodze do La Decimy, a dla Argentyny stał się specjalistą od najważniejszych goli. To jego finezyjne lobowanie dało Albicelestes złoto Copa America w 2021 roku, a potem dołożył gola w finale Mistrzostw Świata w Katarze. Di Maria to piłkarz, który nie boi się ciężkiej pracy, potrafi zniknąć z nagłówków, by pojawić się tam, gdzie liczy się najbardziej, czyli w momencie, który decyduje o historii. Choć często niedoceniany, zasłużył na miejsce wśród największych. Daniel Passarella to jeden z najwybitniejszych obrońców w dziejach futbolu, wybitny kapitan z charakterem ze stali i głową, która strzelała gole niczym napastnik. Był filarem drużyny, która w 1978 roku zdobyła pierwszy tytuł Mistrza Świata. Jego charyzma, waleczność i zdolność motywowania kolegów sprawiały, że drużyna szła za nim w ogień. Passarella był typem lidera starej szkoły, twardy na boisku, nieustępliwy w walce o każdy centymetr murawy. W 1986 roku znów był częścią kadry, która z Maradoną na czele sięgnęła po złoto w Meksyku. Passarella był dowodem, że Argentyna to nie tylko magia ofensywy, ale i nieugięta obrona. Po zakończeniu kariery został trenerem i działaczem, ale w pamięci kibiców na zawsze pozostanie tym, który jako pierwszy wzniósł puchar, o jakim marzył cały kraj. Mario Kempes, zwany El Matador, był pierwszym wielkim bohaterem Mistrzostw Świata dla Argentyny. W 1978 roku cały kraj żył tym, czy zdołają zdobyć złoto na własnej ziemi.
To Kempes wziął na siebie ciężar presji. Jego gole w finale z Holandią przesądziły o wszystkim. Dwa trafienia i miano króla strzelców turnieju zapewniły mu nieśmiertelność. Kempes był typem napastnika, który łączył technikę z siłą i niezwykłym sprytem. Grał z odwagą, nie bał się ostrych starć, a jednocześnie potrafił zachwycić dryblingiem. Po mundialu został symbolem nowej, pewnej siebie Argentyny. Jego legenda przetrwała dekady, każdy argentyński napastnik marzył, by pójść w jego ślady i zostać nowym matadorem wielkiej imprezy. Diego Maradona był jak piękny pożar nie do okiełznania, ale również niebezpieczny i niszczący. Jako chłopak z biednej dzielnicy Buenos Aires miał tylko piłkę i marzenie. Szybko stało się jasne, że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. Mundial 1986 to kulminacja jego magii, słynny gol ręką Boga, potem pamiętny i legendarny rajd przez połowę boiska. To były czasy, kiedy Diego był bogiem futbolu i jednocześnie zwykłym chłopakiem, którego kochały ulice. W Neapolu stał się bóstwem, prowadząc drużynę z południa do triumfu nad bogatą północą Włoch. Poza boiskiem borykał się z demonami, ale na murawie nikt nie mógł mu dorównać. Do dziś jest dla wielu Argentyńczyków największym symbolem piłki, buntownikiem, artystą i człowiekiem, który udowodnił, że futbol to więcej niż gra. Lionel Messi to piłkarz, który przez lata był symbolem geniuszu, ale też ciężaru oczekiwań. Dorastał w Rosario, gdzie od dziecka było widać, że jego lewa noga to dar od Boga. W wieku 13 lat wyjechał do Barcelony i tam z chłopca stał się legendą. Z Blaugraną zdobył wszystko: Ligę Mistrzów, Mistrzostwa Hiszpanii, rekordy strzeleckie bijąc jeden po drugim. Ale dla Argentyńczyków liczyło się jedno: czy powtórzy sukces Diego Armando Maradony? Przez lata przeżywał bolesne finały, porażki, łzy po przegranych mundialach czy Mistrzostwach Ameryki. Aż wreszcie, najpierw złoto w 2021 roku, potem wygrany mundial w 2022 roku. Dziś Messi to nie tylko najlepszy piłkarz swojego pokolenia, ale też spełnione marzenie narodu. Jest dowodem, że nawet największy talent potrzebuje cierpliwości, determinacji i drużyny, by sięgnąć po nieśmiertelność. Jeżeli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, zostaw łapkę w górę oraz komentarz po więcej takich materiałów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.